Dzień dobry bardzo, jest sobota, dwudziestego drugiego maja, a my w terenie z plecaczkami, także szykuje się nocka. W sumie to mieliśmy dzisiaj nigdzie nie wychodzić z powodu brzydkiej pogody, ale koniec końców wyruszyliśmy w nieznane, a właściwie chcemy dołączyć do naszego kolegi, co tak będzie samotnie siedział w ciszy i spokoju, jedziemy go powkurzać. <laughs> No hello! Dzisiaj pogoda jak w kalejdoskopie. Od rana do południa, późnego popołudnia e, bardzo mocno padało. Później się pogoda unormowała. Przyjeżdżamy tutaj, a tutaj słoneczko. Także tak dla odmiany teraz mamy lato. <laughs> Także dzisiaj pogoda naprawdę zmienna. Zobaczymy, co przyniesie noc, bo straszne wiatrzysko wieje. Także nie wiemy, co nas czeka. Cóż, warunki na naszej leśnej autostradzie nie są łatwe, ale nikt nie obiecywał, że będzie łatwo. <laughs> Im ciężej, tym przyjemniej, jak się to mówi. Później jest zasiąść i odpoczywać. Także miejmy nadzieję, że, <clears throat> że jakoś dojdziemy do celu. <laughs> A w związku z tym, że idziemy tak troszkę w ciemno, no to może być różnie.
Sprawa wygląda w ten sposób, że dochodzimy już do jakiegoś zbiornika wodnego, bo że jakby mogło być inaczej. Dzisiaj znowu nocujemy nad wodą. Ale to chyba jeszcze nie jest to. Ale już i tak jest piknie. Idą dwa łobuzy, wyszli naprzeciwko mnie, bali się, że się stracę. <laughs> Włóczykij poleciał przodem. Ahoj, Jaśko! <laughs> No i tak z daleka wygląda miejscóweczka, e, nad którą dzisiaj będziemy nocować. To jest taka miejscówa e, Jaśka. No co, popsuliśmy trochę muszyki, plany, wpakowaliśmy się na nockę. <laughs> Także co, chłopak będzie siedział e, o, o tylko ciszy i e, śpiewie ptaków. Jak może naszego marudzenia posłuchać, także spoko. Domek od Jaśka.
No hello! Ognicho nam się już pali. E, mamy tam takie dwie spore kłody przyniesione, natomiast trzeba trochę drobnicy do podkładki e, załatwić. Tutaj już takie cieniutkie gałązki znalazłam. Także troszeczkę tego nazbieramy i zniesiemy tam w dół. Także za chwilę będę się brać do roboty. Jedno trzeba przyznać, że w tym miejscu na opał nie ma co narzekać. Jest pełno powalonych kłód, yy, pełno jakichś tam właśnie brzuzek, tak jak widać za mną. Także fantastycznie, jeżeli chodzi o opał. Miejsce świetne, naprawdę. Yy, troszeczkę tej drobnicy się udało nazbierać, ale i z grubszym też nie będzie problemu, także naprawdę fajne miejsce. Mamy oberwanie chmury! Buczyki!
Taką małą chmurka, taką małą piłka, nie?
Patrz to!
Na tym błocie to my się raczej już nie rozwiniemy. Nie, tu nie ma sensu się tu rozwijać, na głębi Jaśka, nie?
Z naszej miejscówki jest rzeka. Grad sypie. Tam widać, ile gradu nasypało. Masakra.
Otóż sprawa wygląda w ten sposób, że właśnie minęła nad nami burza. To, co widać te białe za mną i tu za mną, to jest grad. Wcale nie małej wielkości. Także myśleliśmy, że faktycznie dzisiaj już nie będzie padać, nie będzie grzmieć, natomiast no pomyliliśmy się jak zwykle. <laughs> Co zrobić? W każdym bądź razie z naszego obozowiska zrobiła się jedna wielka glina. Tak to ogólnie z daleka <laughs> wygląda, czyli tragicznie. Rozstaw drzew nie jest w stosunku do plandeki taki sam, także będzie ciężko. Tutaj nasze rzeczy prowizorycznie szybko spakowane. Te dwa białe kopce to jest oczywiście grad. I tak właśnie pod naporem ciężaru wygląda nasza plandeka, czyli cała ugięta. Hmm. Nie wiem właśnie, czy rozbijać się dalej pod tym. Tam mamy górkę. Mamy błoto. Niby jest folia, ale szczerze powiedziawszy, nie wiem. Dosłownie w ciągu kilku chwil zdążyło napadać sporo gradu. Kulki wielkości nawet pół centymetra niektóre. Także no dawało dość, dość sporo tego. To jest wszystko, co spadło z naszej plandeki. Zrzucone zostało w jedno miejsce. Jednak podjęliśmy decyzję, że przenosimy się z tego miejsca koło Jaśka. On jest na hamaku, więc jemu to, że tak powiem, wszystko jedno. Natomiast u nas się zrobiła jedna breja po tym deszczu. Jedno błoto. Jednak na to wzniesienie się tam przeniesiemy. Teraz i tak nic nie widać, ale tam na tą górkę. Tutaj po prawej mamy na dole ognisko i wodę.
A my się tam na te wzniesienie przeniesiemy. Tak wygląda sytuacja, że na chwilę obecną e, niestety musieliśmy zmienić miejscówkę. Przenieśliśmy się tutaj na takie lekkie wzgórze. E, Jest w tej chwili godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć, dokładnie dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć. Tak nasze miejsce biwaku wygląda w całej okazałości. Tam jesteśmy rozbici między drzewkami. Tam się kończy plecak i tak naprawdę jest spad w dół. Skarpa. Tego teraz nie będzie widać, ale no tam jest skarpa w dół. Jest spad. I tam jest na dole ognicho. Ognisko powinno być widać, jest widać. Nasza droga do obozu jest co najmniej, że tak powiem, błotnista. Delikatnie mówiąc. Dzień dobry bardzo. Jest niedziela rano. Chłopaki już wstali, ja jeszcze w namiocie. Tam jesteśmy na takiej górce. Chłopcy są tam, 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 tam. Nie wiem, czy to będzie widać. Także ja jeszcze leniuchuję. Wstałam sobie, śniadanko się tam szykuje. Włóczykij robi jajeczniczkę, także zaraz będzie śniadanko. Noc bardzo komfortowa, cieplutka, fajna. Po tej burzy już później nie padało. Także, także fajny wieczór był, ciepły i, i bezdeszczowy. Teraz w tej chwili poranek był też fajny, słoneczny, ale w tej chwili znowu jakaś burza nad nami jest, grzmi.
Spoko, zjemy coś, kawusi się napijemy. Później będziemy się na spokojnie pakować. Nic nas nie goni, <laughs> także spoko. I co? Miłej niedzielki, hej. No siemanko, jest godzina osiemnasta, my już spakowani, także weekendzik się dla nas kończy. Znowu na spontanie wypad udany <laughs> się okazał kolejny raz, bez planu. Także tak jest najlepiej. Nie planujcie, tylko jedźcie po prostu w teren jak najczęściej. My dziękujemy serdecznie za uwagę i do następnego. Hej, pa!